Mordo, wyszesz mi ja na kurde.
<laughs> Serio myślę ci, no.
Nie jestem biedny, zobacz.
No widzę.
Mordo, ja jestem na wózku.
No ja wiem, ja lubię pomagać.
Ogólnie jestem na wózku.
Wiem, ja lubię pomagać.
I rodzina, rodzina moja. No wiesz, jaka rodzina moja. Moja rodzina.
No.
Moja mama nie pracuje.
Oj.
Tyle powiem. Możesz się śmiać, możesz się, możesz.
Nie śmieję się.
E, widzowie, kocham widzów. Widzów kocham. E, on jest fani. On szanować trzeba jego Sonika. Sonic, Sonic.
No ta.
Słuchaj mnie.
No.
E, ja wiem, jak się śmiejesz.
No.
Wiem, śmiejesz się.
Nie, ja ci pokażę twoje telefony dla ciebie. Wybierzesz sobie, czekaj.
<laughs> Kurde.
Nie wiem, takie mam na przykład tutaj. Nie wiem, taki mam.
O taki co? Taki.
No stary, ja ci jakiś załatwię, nie? Myśleliśmy ci.
Jo?
No, myślałem ci, stary. Myślę ci. Albo taki dwanaście mini, bo ja go w sumie nie używam.
Nie chcę mini. Ja chcę ten duży, ten, ten drugi.
Dobra, to wyślę ci go.
Dobra.
To stary, to odpisz mi na Instagramie i tam mi dasz paczkomat, dobra? To siemka, to ja lecę dalej.
Ja ogólnie mam wyszedł ciebie na Instagrama?
No. No, odpisz mi po prostu na Instagramie. Odpisz mi.
Dobra.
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 Siema.
Siema, Sonic.
Siema. No, dostałem telefonik, koleżka. No ja lubię pomagać. Na scenie.